Witajcie. Nazywam się Magdalena Knapik i jako coach i certyfikowany trener radykalnego wybaczania wspieram ludzi w odkrywaniu transformacyjnej mocy radykalnego wybaczania. I dzisiejszy temat, o którym chcę Wam opowiedzieć, to jest wprowadzenie do tego, czym jest to radykalne wybaczenie. Czym jest wybaczenie, które nie zamyka przeszłości w takich prostych słowach typu odpuszczam to, ale realnie zmienia naszą rzeczywistość. Nie będę mówiła o tym zwykłym odpuszczaniu, bo to zwykłe odpuszczanie to często sprawia, że te trudne emocje, które są w nas, poczucie krzywdy, żale, poczucie zranienia, tylko się w nas kumulują. A w tym nagraniu zaproszę Cię do spojrzenia na wybaczenie zupełnie inaczej. I zaczniemy od podstaw, bo tak naprawdę radykalne wybaczanie wymaga od nas porzucenia wszystkiego, co myślimy, że o nim wiemy. W naszej kulturze od dziecka uczymy się, że wybaczenie to jest taki gest dobrej woli, że to taki akt puszczenia przeszłości i dania komuś drugiej szansy. Ale zobacz, tak popatrz głębiej. Czy to nie jest tylko zasypywanie problemu? To tradycyjne wybaczanie, które wszyscy rozumiemy, opiera się na idei, że mamy komuś odpuścić, kogoś puścić wolno, co samo w sobie zakłada, że ktoś jest zły, a ktoś jest dobry. I że ten zły powinien nas przeprosić. Ale jeśli próbowałeś tradycyjnego wybaczania, to wiesz, że nie zawsze to działa. Właśnie dlatego, że to są takie dwie przeciwstawne potrzeby. Z jednej strony mamy potrzebę wybaczenia, ale z drugiej strony mamy potrzebę potępienia tego, kto źle nas potraktował. Nie? I te dwie przeciwstawne potrzeby powodują, że proces wybaczenia w tym tradycyjnym rozumieniu często jest bardzo trudny, a nawet niewykonalny. I tutaj przychodzi z pomocą radykalne wybaczanie, które proponuje zupełnie inne podejście do tematu. I to nie jest tylko zmiana słów, ale to jest zmiana naszego postrzegania sensu każdego naszego doświadczenia.
Colin Tipping, twórca radykalnego wybaczania, dostrzegł coś kluczowego w pracy z ludźmi. On widział, że kiedy skupimy się na wybaczeniu jako właśnie takim odpuszczeniu, to często pomijamy to, co najważniejsze jest w tym doświadczeniu naszym. Naukę, która za tym doświadczeniem się kryje, które to doświadczenie nam niesie. I zgodnie z założeniami radykalnego wybaczania, każda sytuacja w naszym życiu, nawet ta, która jest dla nas bolesna i trudna i wydaje się niesprawiedliwa, niezasłużona, to każde takie doświadczenie niesie z sobą ważne przesłanie, a czasami nawet dar. I wiem, jak to brzmi, i wiem, że to brzmi kontrowersyjnie. Jedna rzecz tutaj jest ważna, że to, że chcemy wybaczyć, to nie oznacza, że mamy zapomnieć o tym, co się stało lub udawać, że wszystko jest w porządku. Po ludzku, ludzkie konsekwencje mają być wyciągnięte. Radykalne wybaczanie zaprasza Cię jednak do tego, by przyjrzeć się głębiej. Co w głębi naszego serca kryje się za tym bólem i co tak naprawdę my potrzebujemy uzdrowić w sobie. Radykalne wybaczanie wymaga innego spojrzenia na rzeczywistość, innego otwarcia się na inne rozumienie cierpienia, bo zakłada ono, że nie ma ofiar i nie ma oprawców. Jest wzajemne oddziaływanie i wzajemne zaproszenie do wzrostu. I wyobraźcie sobie, że każdy, kto pojawia się w waszym życiu, zarówno osoba, która przynosi wam jakąś radość i szczęście, jak i ta, która zadała wam największy ból, ma w tym jakąś rolę do odegrania. I ta osoba, która ci tak bardzo skrzywdziła, która ci właśnie zadała najwięcej bólu, może okazać się, że najbardziej przyczynia się do twojego rozwoju. Filozofia radykalnego wybaczania opiera się na koncepcji, że życie to coś więcej niż tylko suma zdarzeń. Jesteśmy istotami duchowymi i życie jest pełne ukrytych znaczeń i wewnętrznych lekcji. I przyjęcie tej perspektywy nie jest łatwe i wymaga odwagi, bo ono oznacza, że porzucamy rolę ofiary i bierzemy na siebie całą odpowiedzialność i za własne emocje, i za własne życie.
Co jeszcze? Radykalne wybaczanie to nie jest tylko teoria. Czy to jest rozmowa o tym wybaczaniu, jak to zrobić i w co wierzyć. To są też narzędzia, które oferuje ta metoda. To są bardzo różne narzędzia, takie jak arkusz radykalnego wybaczania, 4 kroki, gra Satori, proces sesji radykalnego wybaczania. To tylko niektóre z nich. One pozwalają nam wejść w proces wybaczania na poziomie emocjonalnym i duchowym. Bo radykalne wybaczanie to jest aktywne zaangażowanie się w uzdrawianie swoich emocji, które bardzo często są zamrożone przez lata w nas. I ten proces pomaga nam poczuć to, co przez bardzo często długie lata było wypierane, tłumione i pozwala przyjąć to jako część naszej ścieżki i naszego rozwoju. To jest taka, wiecie, alchemia emocjonalna. Przekształcasz ból w coś pełnego mądrości i współczucia. I może się to wydawać, że to wymaga wielkiego wysiłku, to tak naprawdę ten proces przynosi ulgę. I często jest to ulga, której nie byliśmy w stanie znaleźć wcześniej przez lata. Na koniec warto zastanowić się, dlaczego w ogóle warto podjąć taki wysiłek radykalnego wybaczania. Dlaczego warto spróbować tej filozofii i tych narzędzi. Może się wydawać, że wybaczenie to jest wyłącznie nasz dar dla kogoś, kto nas zranił. Ale radykalne wybaczanie uczy, że tak naprawdę uzdrawiamy siebie. Wybaczając, przestajemy tkwić w mentalnych więzach przeszłości. Uwalniamy energię, która była zamknięta w tym bólu, w tych trudnych emocjach, gniewie, żalu. I ta energia wraca do nas. I my możemy ją wykorzystać. I my możemy ją wykorzystać, by tworzyć nasze życie właśnie oparte na akceptacji i harmonii. To jest proces, który uczy nas w pełni akceptować to, co było, przyjąć to, co jest i być otwartym na to, co jeszcze się może wydarzyć. I radykalne wybaczanie nie jest proste i wymaga odwagi, wymaga gotowości do stawienia czoła tym własnym zranieniom i tym własnym emocjom. Ale właśnie ta podróż w głąb siebie jest często najcenniejszą częścią całego procesu. Więc jeśli czujesz, że w twoim sercu jest coś, co domaga się uwolnienia, to być może właśnie radykalne wybaczanie jest drogą dla ciebie.
To nagranie jest początkiem mojej serii, gdzie będę zgłębiać narzędzia, techniki, kroki, konkretne praktyki radykalnego wybaczania. Zapraszam Cię do odkrywania tej ścieżki razem ze mną. Kto wie, może ten proces stanie się początkiem głębokiej przemiany, której tak długo szukałeś, szukałaś.